Kochanów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia razem z Lakim odkrywają dwa przejścia w ziemi. Gplaya oraz Lakiego. Postanawiają do nich wejść, aby sprawdzić, co jest w środku. Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to dziewięć tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i jakiś czas temu, słuchajcie, dostałem bardzo dziwny telefon. Otóż tutaj prowadzący, którego widzicie za mną, zadzwonił do mnie, że są jakieś zawody organizowane w mieście i z ciekawości przyszedłem sprawdzić, co się dzieje. Także jeśli mi kibicujecie, możecie już teraz zostawić kciuka w górę, żeby mi poszło jak najlepiej. Wpadajcie do sklepu edgyplay kropka p l po super ciuchy i gadżety, a jeśli jeszcze tego nie robicie, wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, jest to bardzo ważne, żeby być na bieżąco z każdym, z każdą produkcją. Dołączajcie już teraz do armii, a my idziemy dowiedzieć się, o co chodzi. Zaparkowałem tutaj już ładnie samochód. Idziemy w ogóle, patrzcie, jaka publiczność.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, działa, działa mikrofon, działa mikrofon, raz, dwa, raz, dwa.
Halo? Przepraszam. Działa świetnie, przepraszam bardzo, to pan do mnie dzwonił tutaj w sprawie tych zawodów, tak?
O! Tak, dlatego weźcie popcorn w dłoń i oglądajcie te super mega zawody. Słuchaj, witamy tutaj na scenie GPlaya, witamy GPlay, chodź, zapraszam cię, od razu przejdziemy tutaj do, mianowicie, do ważnej sprawy.
Dzień dobry.
Słuchaj, mam dla ciebie dwa wejścia, które będziesz musiał pokonać i ta rywalizacja będzie pomiędzy tobą a Lakim.
Aha.
Tylko tak się stało, że Laki y, o, od, odwołał nam, nie chce po prostu brać udziału w tych oto zawodach, ponieważ obraził się na to, że jego wejście jest nubskie. Nie wiadomo dlaczego, nie wiem.
Ja, ale wy to fajnie przygotowaliście, to jest tak przejście G-playowskie, takie w sumie otoczone diamentami pro i mamy tutaj przejście Lakiego, rzeczywiście też bym się obraził, jakbym był tutaj noobem. Czyli co, ogólnie ja mam Lakiego przekonać, żeby tutaj wziął e, razem ze mną udział w tych zawodach?
Tak, przekonaj i ogólnie y, daj mu trochę motywacji, że y, nieważne czy nubek, czy nie, ale wygra, czy, czy wygra, czy przegra, musi wygrać.
Dobra, czyli w skrócie, co my mamy robić? Mamy wejść tutaj tymi przejściami, tak, i wykonać zadania. Komu lepiej się uda, ten dostaje punkt, czy jak to jest grane?
Super mega zadania, konkurencja między wami, tak, kto wygrywa dostaje punkt i, i są dwa punkty do zdobycia i tylko od was zależy kto wygra, a jeśli jest remis, to znaczy, że musicie wyrównać to pojedynkiem między jeden a jeden, jeden versus jeden.
Dobra. Wszystko jasne, jasne, panie prowadzący, poszukam Lakiego i postaram się w ogóle go przekonać. Ty, mam tutaj...
Do dzieła, śmigaj G-Playek, śmigaj!
Dobra, patrzcie, nawet tutaj normalnie moje przejście, słuchajcie, jest otoczone takimi leżaczkami, można sobie tu wychillować. Ty, nawet diamenty, ty, patrzcie, nikt nie patrzy, to se wezmę. Ty, ale rzeczywiście jakieś dziwne przejście, patrzcie, normalnie tu jest moja twarz wyrysowana, tutaj jest twarz Lakiego, ale dobra, musimy właśnie na początku znaleźć naszego ziomeczka i go jakoś tu przekonać. Przekonamy, że y, będzie fajna rywalizacja, żeby się nie martwił. Ej, Laki! Laki, chodź tutaj, ziomeczku! Tutaj, siemanko, z tej strony GPlay. Czemu?
Nie, ja go nie widzę.
Ej, chodź tutaj, przestań, co ty płaczesz?
Nie, ja go nie widzę.
Ej, nie udawaj, że mnie nie widzisz, stary.
<laughs>
Chodź, no.
Nie, ja go nie widzę. Czy ktoś tutaj coś mówi? Nie.
Jak się obraził, widzicie jakie fochy stroi Laki? Nie no, schowałeś się jeszcze. Ziomeczku, chodź, mam dla ciebie diamencika, proszę, na poprawienie humoru, już lepiej? Jest okej?
O, myślisz, że ten diamencik, taki diamencik, to ja sobie pójdę do kopalni i sam wykopię. Wiesz, to ja sobie nie chcę z tą goda gadać.
Laki, chodź, normalnie będzie epicko, razem będziemy wykonywać te zadania, będziemy wchodzić do tych przejść i wiesz co, je rozwiązywać, może tak naprawdę, wiesz co, to tylko jest taka oprawa, że tutaj jest twoja twarz otoczona, wiesz co, dirtem to jeszcze nic nie znaczy.
To ty mi mówisz, myślisz, że super będzie? No bo wiesz, co, ja jednak tak stwierdziłem, że to trochę dla, dla mnie ośmieszenie.
Ale przestań, co ty, ile ty masz lat, Laki? Przecież będziesz się tutaj obrażał za takie coś, tak przygotowali organizatorzy.
Oj, dobra, w sumie racja. Dobra, uwaga, uwaga, widzowie, biorę udział jednak w tej konkurencji.
No to bierzemy udział.
Gdzie jest ten prowadzący?
Słuchaj, możemy razem wejść po prostu na początku do twojej tutaj, do twojego przejścia i wykonywać te zadania. Komu lepiej się uda, ten dostaje pierwszy punkt. Co ty na to, wskakujemy?
No dobra, wskakuj, no.
Dobra, uhu, uwaga, wchodzimy. Ja nie mogę, słuchajcie, jesteśmy w jakimś nubskim przejściu. Rzeczywiście trochę tu dużo dirta, rzeczywiście nubsko, Laki, ale ty w sumie, wiesz co, zobaczymy raz, za momencik, czy nie jesteś nubkiem, jak będziesz przechodził ten parkour, co?
Mm.
Oj, ups, Laki, i co, widać kto tutaj jest nubkiem, już spadłeś, jaki nubek, widzieliście, Laki już tutaj zleciał, pyk, dobra, ja tutaj pokażę jak tu pro skacze, cyk, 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 Laki, ja już przeszedłem parkura, a ty gdzie?
Ej, ej!
Bo ja tutaj już idę zaraz dalej wykonywać sobie zadanka. Uuu, jakie fajne zbrojki, słuchajcie, Laki coś się ociąga, ty, a co jak się obraził i tutaj nie przyjdzie teraz?
Aj, ajdź, ajdź, ajdź.
Oj, o, ty już tu skaczesz? Ty, co, ja ci znowu wpadłeś do lawy, Laki? Co ty tu, ty...
O!
Nieźle, nieźle.
I co, łyso ci?
Słuchaj, Laki, ogólnie tak się składa, że cię tutaj lekko strollowałem, ale widzisz.
Czemu mnie popchnąłeś? Co ty? Gramy rywalizację między so tobą a mną, a nie możesz takich rzeczy robić.
No, rywalizacja to rywalizacja, ty, patrz jakie tu zbrojki.
Nie, no wiesz co, dobra, to ja pierwszy to szybko wykonam. Ja przy, pierwsze zadanie wiem.
Ty, ja tu sobie zaklepuję najlepsze mieczyki już i najlepszą zbrojkę, ty, same dirtowe, Laki, co żeś tu przygo... Ej, ja chciałem normalnie tą. Ej, dobra, to ja sobie zrobię miksa tutaj. Będę mieć wszystko z innej parafii, dobra, to tak, to tak. I kolorowy GPlay nubek teraz.
Dobra, weź czytaj zadania lepiej, bo ja już chcę wykonać to.
Dobra, rozwiązujemy zadanie. Zadanie pierwsze, uwaga, czytam. E, jaką cenę miał Laki z matematyki w szkole? E, pewnie dwuje.
Kaj, co niby nie wiesz, niby nie wiesz, to ja wszystko wiem.
Dwuje. Dwuje, nie?
Nie, nieprawda, bo czwórkę.
A, no to ciekawe, to pokaż świadectwo, zobaczymy. Dobra, niech będzie.
Ta świadectwo z czerwonym paskiem.
Ty w sumie wiesz lepiej niż ja. Dobra, czyli co, bo my musimy odblokować tutaj przejście dalej, czyli pierwsza odpowiedź to jest cztery.
To jak...
Uwaga, ile lat ma kanał y, na YouTubie Lakiego?
Jaki, jaki numer zapisać? Cztery, dobra.
Y, twój kanał tak z trzy cztery, co?
Ha?
Chyba coś, coś okolice tego.
Trzy, trzy, oczywiście, że trzy. Widzowie wiedzą, że trzy.
Dobra.
Dobra, dawaj następne zadanie.
O której godzinie rano wstaje Laki? Mm, dziewiąta ja obstawiam. Zgadza się? Dziewiąta? Zgadłem, Laki?
Dobrze! Woohoo!
No i pięknie.
Pierwsze, pierwsze pytanie odpowiednio odpowiedziałeś.
No to z... No to zgadłem, słuchaj, i uwaga, ostatnie. E, jaka jest ulubiona liczba Lakiego? Hmm, nie ma pojęcia. Jaka jest...
siedem, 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 siedem.
Dobra, siedem. To czekaj, teraz sprawdzimy ten kod, czyli to jest cztery, trzy, dziewięć, siedem chyba. Tak, działa, dawaj, przechodzimy dalej, Laki. Ej, tutaj jest w ogóle jakiś guzik, kliknijmy go i zobaczmy, gdzie nas przeniesie. Ej, co my tutaj mamy w ogóle? Teleport powrotny, powracać na razie nie chcemy, Laki. Patrz, ty w ogóle naprawdę wyglądasz jak nubek. Śmieszna sprawa w ogóle z tymi zbrojkami, jak my wyglądamy, ale nieważne. Dobra, czytamy tutaj, co jest. Przejście, yy, prze, czekajcie, bo tutaj nie, źle widzę przez te si. Przenieśliście się do przeszłości Lakiego. Waszym zadaniem jest mu pomóc. Kto pierwszy to zrobi, wygra konkurencję. Ty, czyli musimy tobie pomóc. Jesteśmy teraz w przeszłości, czyli możliwe, że wiesz co, że ty tutaj e, byłeś mały, czy coś takiego, Laki. To co, rozpoczynamy konkurencję? Pierwszy. Oj, dziabnąłem cię, bang, bang, bang.
Pierwszy, rozpoczynamy konkurencję, lecimy.
Dobra, ja idę tutaj, znajdę Lakiego i mu pomogę pierwszy.
Woohoo!
Okej, słuchajcie, bo tutaj jest właśnie konkurencja związana z Lakim i będziemy musieli mu tu pomóc. Jesteśmy teraz w przeszłości, czyli w tym, co było. Ej, tutaj jakiś pan w ogóle z papugą siedzi. Tu na razie nie widzę Lakiego. Ciekawe w ogóle, jakiej pomocy on potrzebuje, co w ogóle e, trzeba będzie zrobić. Ty, jakiś tutaj w ogóle domek nubski, zaglądniemy, może tu jakieś nubki mieszkają. Ej, na razie tutaj nikogo nie widzę. Tutaj też, ej, patrzcie, mały Laki w ogóle. Ej, ma twarz jak nubek, co on tu robi, ej? Dobra, będziemy go podglądać.
Dobra. To teraz e, normalnie e, tutaj e, nauczę się, jak kamerować, dobrze?
Kamerę ustawia? Ty, uczy się już jak być youtuberem, od małego, patrzcie, się uczy w ogóle. Kamerę odpala i co, podgląda pro...
Ale chcę mieć, chcę mieć e, dziesięć subskrypcji chociaż, dobra? I pójdziemy do tej dziewczyny i, i spytam się o numer, zobaczcie.
dziesięć subskrypcji?
Okej.
Dobra, zobaczymy, czy mu się uda, słuchajcie, przecież to ona tam z pro rozmawia.
E, e, hej, e, hej Kar, ka, ka, Karolina, e, czy się u, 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 umówisz, e, umówisz się z- ze mną?
Patrzcie, nawet się nie, nie odwróciła się nawet.
Będziesz ze mną chodzić?
Ale, ale mu głos rczy, drży.
O nie, o nie, zawstydziłem się, zawstydziłem się, powiedziała nie, o nie, o nie.
Ej, Laki, czemu się zawstydziłeś, siemanko?
<laughs> Ona woli pro, ona woli pro.
Ej, nie... Ej, nie denerwuj się, Laki, słuchaj. Nie, nie denerwuj się. Ej, ej, ty tu mieszkasz?
<laughs>
Serio? Ty tu mieszkasz w ogóle w tym domku, takim nubskim? Naprawdę?
Tak, to ja tu mieszkam. O, a ty kim jesteś?
Ej.
Cześć.
Słuchaj, siemanko, ja jestem GPlay. Wiem, że mnie nie znasz, ale przyszedłem tutaj, żeby ci pomóc. Mogę ci jakoś pomóc? Mogę ci pomóc jakoś poderwać tą dziewczynę, co? Na przykład.
Tak, ja bym chciał ogólnie być dobry na YouTubie i, i właśnie miałem problem, bo tam pro ogólnie gada z tą dziewczynką, a, i- a to jest moja kumpela.
Słuchaj. No to musisz się przygotować, wiesz co? Tutaj widzę, że ci rosną kwiatki, ale to tak, takich kwiatków, słuchaj, nie będziemy wyrywać twoim rodzicom sprzed domu.
Pomóż mi, jak to ogólnie zrobić?
Słuchaj, bierzesz kilof jak prawdziwy mężczyzna, bo widzę, że masz tu kilof. Słuchaj, masz jakieś diamenty w ogóle przy sobie, albo złoto chociażby, coś takiego?
Co?
Masz coś?
Złoto? Ja nie wiem, co to w ogóle jest. Znaczy wiem, ale nigdy tego nie widziałem na oczy.
Słuchaj. Zrozum ogólnie to, że dziewczyny na przykład bardzo lubią kwiaty. Jakbyś z jakiś jej mały upominek dał, to już by było inaczej, ale to nie są takie kwiaty tutaj zerwane z, wiesz co, z liścia.
Kwiaty? O, to tu.
Słuchaj, trzeba tutaj się wkopać, zdobyć jakieś diamenty, iść do kwiaciarni. Widziałem, że tam jest kwiaciarnia, gdzie są piękne wiązanki kwiatów. Jakbyś dał taką wiązankę dziewczynie, słuchaj, to tak naprawdę od razu wiesz co by było już lepiej. Weź tutaj...
Ej, coś tu widzę, zobacz, zobacz, coś znalazłem.
No widzisz? Widzisz, tak blisko w ogóle diamenty, ktoś jej możliwe, że tutaj w ogóle schował, słuchaj, bo na takiej, wiesz co, wysokości diamenty zazwyczaj e, nie występują, ale zobacz w ogóle, ty.
Ja cię, kurka wodna, ale super.
No i widzisz, już masz pieniążki, idziemy teraz, słuchaj, e, tutaj wiesz co, do kwiaciarni, kupisz jakąś najpiękniejszą wiązankę, jaką tylko dasz radę e, zrobić.
Ej, a tak w ogóle ty nieznajomy jesteś. Mama mi mówi, że nie mogę rozmawiać ze znajomymi.
Ja...
Czemu ty mi w ogóle pomagasz?
Słuchaj, bo ci muszę pomagać, to jest moje zadanie. Dawaj, jedziemy, tutaj jest ta kwiaciarnia. E, wiesz co, jak chcesz poderwać tą dziewczynę, to się mnie słuchaj. I co w ogóle, ty już chciałeś to nagrywać, tak? Swój, swoje podrywy nagrywać. Ty, to jest fajna wiązanka, zobacz, w, w tym.
Panie, ja biorę to, ja biorę to, ja biorę to, ja mam jedenaście diamentów.
Dobra, w sumie stać cię. Dobra, to płać tu panu i idziesz normalnie teraz do niej tutaj, dać jej te wszystkie kwiatuszki i wiesz co, i weź jakiś tekst jej tutaj zapodaj fajny.
O, pan. Ej, a mogę podjechać na twoim motorze, to wtedy zrobi wrażenie.
Dobra. Tylko ostrożnie, jedź ostrożnie, słuchaj, bo ty jesteś trochę mały. No, podjedziesz takim...
To ty, ja mam kartę motorowerową, ja normalnie umiem. O, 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 o.
Ej, ej, stop, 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 stop! Ej, stop! Nie tak szybko, nie tak styp szybko! Ej, no i widzisz, co żeś narobił?
Co się stało?
Słuchaj, nie, nie denerwuj się, ej!
O, o, o nie, o nie.
Laki, wstawaj, bądź mężczyzną. Jesteś mężczyzną, słuchaj, i, i dziewczyna na ciebie tutaj czeka.
No dobra, jestem mężczyzną, pokażę jej.
Czekaj, jak ona się nazywa? O, jest tam, dobra. Jest tam, widzisz? Laki, dawaj, podjeżdżaj teraz i powiedz na przykład, że ma piękne oczy, czy weź jej jakiś komplement na początku powiedz, a później się zapytaj, czy z tobą, nie wiem.
O, dobra. I, i kwiaty jej rzucę od razu. Dobra, biorę kwiaty w ręce i dobra, i to wszystko nagram.
Dobra.
To się tak powinno nagrywać, okej. Ej, dobra. Ej, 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 zobacz, jaki mam fajny motor. Ej, ej, może, może chciałabyś tutaj ej, pod, podjechać. O, ale masz ładne oczy, ej, bo, bo ja mam dla ciebie coś, jakiś prezent. Proszę, to dla ciebie. Ja cię, ale wiesz co, dobra, to chodź.
Ale mu idzie dobrze, dobrze mu idzie.
To może, to może wsiądź. Jak chcesz, chcesz? Serio? To wsiadaj do mnie i normalnie zaraz się spotkamy. No dobra, ale super. Wiesz co, ja cię kiedyś po-, poznam z takim nieznajomym kumplem, który mi pomógł cię poznać, a zaraz się widzimy, to, to dzięki za kontakt, papa. Pa.
No i co tam, chodź tutaj, szybko, Laki.
Jest, jest, udało się, udało się.
No i jak tam? Udało się?
Kumpel, ale ty jesteś dobry, ty jesteś starszym moim kumplem. Będziemy się przyjaźnić?
No słuchaj, tylko wiesz co, chodzi o to, że tak naprawdę wy teraz konkurujecie, ty konkurujesz z Pro i wiesz co, i tak naprawdę twoje, to jest twoja konkurencja i że ona się teraz z tobą umówiła i dałeś jej kwiatki, to nie znaczy, że nie będzie się dalej chciała spotykać z Pro, więc musisz ogólnie z nim to jakoś wyjaśnić.
Ona mówiła coś, ona mówiła coś, że cały czas chce się spotykać z pro, ale mi daje jedną nadzieję i jeden raz się chciała ze mną spotkać.
Ty, no to słuchaj, możesz teraz, wiesz co, bo ty jesteś taki nubek, ty musisz pokazać Pro, że ty też, wiesz co, masz coś do gadania i że jesteś, że jesteś twardzielem i że...
Właśnie, a może wiem co? A może zróbmy jakieś trolle pro, albo jakoś mu utrudnimy to, żeby się nie spotkał może z tą dziewczyną, co?
No w ogóle on tutaj mieszka, możemy mu zrobić, słuchaj, jakiegoś trolla i nie wiem, wiesz co, najlepiej jakby w sumie, wiesz co, zmienił miejsce zamieszkania i wyniósł się na przykład z tego miasta.
Ha! Dawaj mu tutaj to normalnie po, pod, pod sufit, pod niebo dawaj ten dom.
No dobra, ale słuchaj, w ogóle nie, nie jesteśmy przygotowani. Ty, ale w sumie on ma naprawdę fajny ten domek, ty, on jest z bloków diamentowych wysadzany. Chodź, wejdziemy do środka, zobaczymy, w ogóle on tutaj jest, ten pro? Ej, on tutaj jest w ogóle, musimy uważać, słuchaj.
Uważaj!
Dobra, to co robimy, słuchaj, e, masz jakiś pomysł?
Ja mam pomysł, mam pomysł, zobacz co ja mam.
No.
Tylko nie mów ogólnie, bo ja to wziąłem y, od mojej mamy z salonu, a nie powiedziała mi, że mam tego nie brać, nie wiem czemu.
Ty, twoja mama T N T ma, no to nie wiem, no to jak chcesz, słuchaj, to możesz mu wysadzić może dom i go to zniechęci i wyprowadzi się tutaj z tego miasta, ale to jest w ogóle niebezpieczny pomysł.
Uwaga! Uwaga!
Ej, to nie jest wcale mądry pomysł.
<laughs> Uwaga!
Ej, ja nie mogę, on przesadził.
<laughs> Uwaga!
O nie.
<laughs>
Aż tak? Nie, no wiesz co, no to teraz...
Ja cię, ale super!
Ale teraz się zdenerwował, Pro już do ciebie biegnie, lepiej uważaj. Laki, lepiej zwiewaj teraz.
<laughs> Uciekajmy!
Zabieraj tą...
Idę się spotkać z dziewczyną!
Zabieraj tą dziewczynę normalnie, gdzieś na, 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 nie wiem, nad morze czy gdziekolwiek i uciekaj lepiej. Trzymaj się z dala od Pro.
Woohoo!
Dobra, trzymaj się, na razie, siemanko. Ja nie mogę, słuchajcie, dobra, yy, pomogliśmy Lakiemu, chyba, słuchajcie, zadanie zostało wykonane, bo zgodnie tutaj przenieśliście się, waszym zadaniem jest mu pomóc, to pierwszy to zrobi, wygrywa konkurencję.
Yes!
Ja wygrałem, dlatego możemy teraz się, słuchajcie, yy, kliknąć teleport powrotny i przenosimy się z powrotem na naszą arenę. Także widownia, widownia, wygrałem pierwszą konkurencję, mam pierwszy punkt, dobra, zdejmujemy, słuchajcie, tą nubską zbrojkę i co, Laki, byłem pierwszy, pomogłem Lakiemu pierwszy, ha.
Ej, to ja byłem pierwszy, co ty?
To byłeś ty, to byłeś ty z przeszłości, wiesz co, pomagałem w ogóle to, y, tobie po, po, poderwać taką dziewczynę, ale w ogóle ty byłeś świrek, jak byłeś mały, wiesz?
Jestem poza podium teraz. O nie!
Taki wariat.
O nie, w końcu się dowiedziałeś całą prawdę. A ja właśnie nie chciałem brać udziału, bo, bo myślałem, że ten teleturniej za dużo o mnie wie.
Dobra, słuchaj, Laki, ja mam pierwszy punkt, ale ty masz szansę jeszcze się wykazać, ponieważ jest jeszcze moje przejście. Także możemy teraz wskoczyć do przejścia G-Playa i zobaczyć, co jest w środku.
Hmm, no dobra. A na początku o.
Y, ruszamy, jesteś... Ej, co ty tu wszystkie diamenty mi wykradasz z mojego...
Hmm. To moje, ej, to moje, zostaw.
Ej, a ja mam bloki diamentowe, tutaj wziąłem. Dobra, wskakujemy. trzy, dwa, jeden. Woohoo! Ej, tu jest lawa! O nie, o nie, o nie, o nie. Ej, w sumie ta lawa, ty, uleczyła mnie.
Ty, nie działa.
Ty, ta lawa to jest fejkowa lawa.
Ona ulecza. Zobacz, jak te serduszka one drygają, one, ona ulecza.
No ja miałem mało serduszek, a teraz słuchaj, jak tam wskoczyłem, to miałem więcej. O nie, Laki, tutaj są naprawdę... O nie, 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 nie.
Teraz moja kolejna trola, a co ty wcześniej zrobiłeś?
Nie, weź, bo tutaj są klatki, Laki, jak ja wpadnę do tej klatki, to po prostu tutaj wszystko się zablokuje, nie możemy do tego dopuścić. Musimy teraz spokojnie, uważaj, żebyś tylko nie wleciał, albo ja pobieg...
No co, a ja byłem w lawie, a ty co, nie możesz być w kratce?
Wow, ale słuchaj, adrenalinkę mam, to, jest, to nie jest takie proste, wiesz, to jest taka presja, o nie! I widzisz? I słuchaj, wpadłem tutaj, ziomeczku, weź mnie stąd jakoś uwolnij, weź, masz jakiś kilofik?
Jest. Udało się. Dobra, luźno, dobra, luźno, spokojnie, ja tu przetnę, bo mam takie specjalne te.
Dobra, czekaj, czekaj, ja się tu podsadzę, weź tutaj nade mną, o dobra, dobra, i jeszcze okej. Uff, dobra, udało się. Dobra, idziemy, Laki, dawaj, idziemy dalej, widzisz, takie, taką normalnie mam adrenalinkę, presję, ty, tu jest jakiś tor przeszkód, patrz, jak idziesz, to po, pojawia się kolec, ej, ty już tak szybko idziesz?
O! Ty, zobacz!
Ej, ty chyba chcesz wygrać, jak ty chcesz chyba wygrać te zawody, Laki, taki jesteś kozak?
Jedno serce! Uważaj! Uważaj, nie podchodź, nie podchodź, bo tutaj koleś jakiś patrzy, a mam jedno serce, nie mogę podejść.
Dobra, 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 to uważaj, słuchaj, już się zregenerowałeś trochę, chociaż?
Na raz, dwa, trzy wchodzimy tam do niego, chodź. Tak.
Dobra, raz, dwa, trzy, wjeżdżamy tutaj, ej, tu są jakieś duchy w ogóle, ej, duszki, wynoście się stąd, bęk i bęk, ej, słabe te duszki.
Wow. Ej, czemu ty masz takie prostowe pomieszczenie, że to jest wszystko z diaksów? Ja też tak chcę.
Ty, ja biorę taką i taką, jakie fajne w ogóle tu są rzeczy, ty.
Ej, ja biorę taką, ja biorę taką i taką i te wszystkie.
Ja i normalnie, ja biorę, słuchaj, o, całą zbrojkę z bedrocka, ty, ile w ogóle, bumerang, diaksowy nawet bumerang mam, ty, widziałeś, Laki, taki bumerang?
Ej, ja chcę, ja chcę.
Patrz na to, rzucam, ty!
A co on robi?
Ustrzeliłem normalnie, wiesz co, tutaj ramkę. Ty, jaki bumerang, on możliwe, że będzie wracał do mnie, ale tu jest za mało przejścia, ty.
A ja? A ja też mam taki? A nie.
Ty, nie wiem, nie wiem, ja tu znalazłem bumerang, wisiał sobie na ścianie. Nieważne, tutaj też są, Laki, jakieś zadania do wykonania, a wy, widzowie, oczywiście możecie je wykonywać z nami. Później przetestujemy ten bumerang, jestem ciekawy, jak będzie chodził. Dobra, także uwaga, to sobie odłożę, yy, niepotrzebne książki odkładamy. Ro-
Ty, a ja mam zbroję, która cały czas mi dodaje expa. To jest enchantowa zbroja, czaisz?
Co? Ty, widzisz, jakie tutaj mam rzeczy prosowe? Ile godzin w nocy śpi GPlay? Wydaje mi się, że jakoś osiem godzinek śpię, Laki, wiesz? Czyli pier- pierwsza odpowiedź na pierwsze pytanie to jest osiem.
Osiem? O, no to super.
Dobra, drugie zadanie. Ile lat GPlay jest G-Playką? Uuu, no to dosyć w sumie sporo, ale wydaje mi się, że jakieś pięć w sumie tutaj jakby liczyć na kanale, odkąd na kanale jest G-Playka, także zaznaczymy, że pięć. Yy, uwaga, trzecie zadanko. Yy, trzecie zadanie czytamy. Ile lat ma kanał Gplaya? Odejmij od tego pięć. Ty, ja wiem, Laki, to było od dwa tysiące jedenastego, czyli to już będzie ogólnie dziesięć lat ma mój kanał, a odejmij od tego pięć.
dziesięć lat, kurka wodna, przecież to jest tak sporo czasu.
Bardzo dużo, nie? Słuchaj, i to jest, wychodzi na to, że pięć. Trzeci, trzecia to jest piątka, czyli mamy osiem, pięć, pięć i ostatnie y, zadanie, y, uwaga, Jaką cenę GPlay miał z W F u w gimnazjum?
Haha, jedynkę, jedynkę, haha.
Mm. Ty, piątkę też miałem chyba, czyli wyjdzie na to, że osiem, pięć, pięć, pięć...
No ale farciarz.
Y, osiem, pięć, pięć, pięć.
Jaki ty jesteś serio pro, no.
Działa, dobra, udało nam się to dawaj rozszyfrować, Laki. Teraz jest następny guzik. Klikamy, dobra, przenieśliśmy Lakiego, teraz przenosimy siebie. Ej.
Rozszyfruj, co jest grane, tu jest napisane.
Rozszyfruj, co jest grane. Dobra, ja pierwsze co wypróbuję ten bumerang. Patrzcie, jak on leci i wraca do mnie, łapię go i mam z powrotem.
Co ty mówisz?
Ty, no kozackie, patrz. Rzucam go i wróci do mnie, mam go. I teraz ciebie ustrzelę, boom.
Ty, ale nieźle.
Hej, ej, w sumie... Nie, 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 już mi prawie zabrałeś. To jest najlepsza rzecz, jaka mi się przydarzyła. Dobra, Laki, słuchaj, musimy rozszyfrować, co jest grane, ale co, wygląda wszystko normalnie, jakbyśmy byli na moim świecie. Ja idę do siebie na chatę.
Ja idę wykonywać pierwsze zadanie.
Ja idę, słuchaj, do siebie na chatę, zobaczyć w ogóle, co tam jest grane. Rozejrzę się tutaj i zobaczymy w ogóle, o co chodzi. Ty, no wygląda wszystko normalnie. Domy sąsiadów są też w miarę normalne i niczego tutaj podejrzanego tak naprawdę nie widzę. Ej, to wygląda jak mój normalny świat. Możemy w sumie, wiecie co, może uszczelimy jeszcze tutaj jakieś zwierzątko czy coś bumerangiem. Ej, mój dom się pali! Ej, mój dom się pali, co w ogóle jest grane? Co to za ogień? Ej, ktoś mi tutaj podpalił? Ej, kto mnie tutaj troluje? Znajdziemy może tutaj winowajcę jakiegoś. Już zaraz rozszyfrowuję, co jest grane. Przecież mój dom tutaj płonie i, i to jest właśnie grane. Ej, świnia? Nie przypominam sobie, żebym tutaj miał świnię przypiętą. Ej, co, co ja tutaj robię? Ej, normalnie ja tutaj biorę świnię. Ej, on ma jakąś brodę. Ej, to jest dziadek jakiś. Ty, a może to jestem z przyszłości? Wcześniej był Laki i to była przeszłość, a teraz jest przyszłość. Może ja tak będę wyglądał w ogóle za kilka lat. Ej, z taką brodą. Ale coś, czemu tu jest ogień? Ej, halo, przepraszam, przepraszam. Patrzcie, dziabnijmy go może. Przepraszam, co ty tutaj robisz w ogóle na tej świni?
O, młodzieńcze, może ty mi pomożesz? Tu jest pożar, tu jest pożar i, i, i pro ogólnie chciał coś zorganizować na mój dom.
Co się stało?
Potrzebuję jakiejś straży pożarnej, zadzwonisz po pomoc?
Spokojnie, ja się tym zajmę, ja to samemu ugaszę. A co ty jesteś taki, taki stary, że sobie samemu tu nie możesz poradzić? Co tam?
Oj, ja, twój staruszek jest naprawdę stary, ja już trochę lat przeżyłem.
Mój staruszek? A ty nie jesteś...
Mu, nie no, nie twój, ale tak naprawdę mój kanał na YouTubie już ma czterdzieści lat, chłopcze, ja już jestem stary dziadek.
Ojejku. Ty, to wygląda na to, że się przeteleportowaliśmy trzydzieści lat, słuchajcie, do przodu. I to jestem ja za trzydzieści lat.
Zobacz na moją wielką brodę.
No widzę, widzę, bardzo ładna broda, ty. No to w ogóle tutaj masz cały czas potyczki z pro, może trzeba go jakoś zatrzymać, żeby więcej już nie podpalał ci domu, co? Jakoś ci pomóc?
O, jeśli tak dasz radę, to zrób to, bo to jest twoje zadanie w tym właśnie zaułku.
Dobra, no to słuchaj, idę sobie rozprawić się z pro.
Już wiesz, co jest grane, młodzieńcze.
Dobra, nie ma sprawy. Okej, słuchajcie, ubieramy bedrockową zbrojkę, mega kozacką. Zobaczcie, ile teraz mam tutaj paska życia. To jest naprawdę, naprawdę mega sporo. I musimy teraz właśnie dowiedzieć się, gdzie tutaj mieszka pro. Ej, tam jest jakiś diamentowy dom, tam pewnie mieszka pro. I po prostu weźmiemy sobie z nim z, wszystko zaraz wyjaśnimy. Ej, to jest jakaś pułapka. Ej, kto na mnie Zastawił tu pułapkę. Ktoś myśli, że tutaj tak ze mną zaigra. Ja mam diamentowy bumerang. Ej, wypuśćcie mnie, ratunku, pomocy. Ej, chwila, mam coś tutaj. Ej, mam tutaj bloki diamentowe. Możemy kogoś przekupić, żeby nas wydostał. Ej, halo, ej, pro, co ty tutaj zrobiłeś pułapkę? To ty ją zrobiłeś, cwaniaku jeden? Wypuszczaj mnie stąd natychmiast. Chodź tutaj.
<laughs> To ty.
Zaraz cię złapię, zaraz cię złapię, ej.
<laughs>
Zrozumiesz? Wypuszczaj mnie stąd.
No i co, dałeś się wpakować na tą pułapkę. <laughs>
Ej, wypuszczaj mnie, bo zaraz cię normalnie... Ej, taki jesteś? Masz mnie natychmiast... Zaraz się sam, sam stąd wydostanę.
A kto dom, a kto dom?
Hops.
O, to ty, to twój dom, ja to, ja to zrobiłem wszystko, hehehe.
Ej, ale to ja tak naprawdę nie jestem taki stary. Co, ty też jesteś pewnie staruszkiem, pro. Zaraz cię normalnie pokonam swoim bumerangiem. Chodź tutaj, zaraz się policzymy.
Ta, na pewno, jak ja, jak ja gościu mam najlepszą zbrojkę, ja jestem najsilniejszy tutaj, pa.
No to dawaj, chodź się zmierzymy, chodź się zmierzymy, słuchaj.
<laughs>
Mój bumerang kon- kontra ty.
Zobacz, zobacz to. <laughs>
No to dawaj, pojedynkujemy się, bęk. No dawaj, dawaj.
A masz ty, a masz ty, chodź tutaj.
Dobra. Ej, dobra, dobra, spokojnie, wiesz co, ej, daj, daj spokój, wiesz co, możemy się jakoś dogadać.
Chodź tu.
Czemu w ogóle wysadzasz mój dom, co tutaj w sumie?
Nie dogadamy się, ja, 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 ja zawsze z tobą rywalizuję.
Ej!
O, a masz ty, <laughs> haha.
O nie, dobra, dobra, zostaw mnie już, daj mi spokój, słuchaj. Ja wymyślę na ciebie jeszcze jakiś plan, jak cię pokonać. Ja nie mogę, dobra, słuchajcie, yy, na razie nie, nie, nie poradzę sobie z nim. Ty, no szkoda mi tutaj, ja teraz się stąd nie wydostanę, nie będę przecież bloków diamentowych yy, tr- yy, marnował, żeby się tu podsadzić. Dobra, wykopiemy to, słuchajcie. Ten pro ogólnie miał dobrą zbrojkę, my tymi mieczykami sobie nie poradzimy. Ty, ale zapomniałem, to ma pięć atak damage'a, takie średnie, to ma siedem, to ma siedem. No nie mamy ogólnie takiej zbrojki, a nie wiem ile to zabiera ten bumerang życia. Musimy znaleźć Lakiego. Ej, Laki, co ty tutaj w ogóle piszesz mi? Yy, buźkę uśmieszek? Co ty się śmiejesz? Trzeba tu zadanie wykonać. Słuchaj, Laki, pro...
No jasne, że uśmieszek. Co ty nie wiesz, że ja do ciebie wysyłam czasami wiadomości?
Słuchaj, Laki, w ogóle pro, wiesz co mnie strollował, trzeba tutaj wykonać takie zadanie, że trzeba pokonać pro, ale on jest silny, wiesz, masz jakieś dobre narzędzie. W ogóle ile ten bumerang ci zabiera życia? Chodź tutaj, stań.
No dobra, dawaj, dawaj.
No i poleciał, słuchaj, poleciał mi, przeleciał przez ciebie, dobra, uwaga.
Tu jestem, no przecież co ty?
No, no i ile ci zabrał? Dużo czy nie?
Trzy i pół serca.
No to nie za dużo, słuchaj. Dobra, ten pro w ogóle mnie trollował i sobie ze mnie jaja robi. Masz jakieś...
Dobra, ja słuchaj, wiesz co, ja się dowiedziałem, że musimy jakoś pro właśnie zrobić sprytną zasadzkę.
W dwójkę damy radę. Ej, on tu jest! On tu jest, on tu jest, słuchaj. Nie, w dwójkę byśmy sobie go poradzili. Chodź, spróbujemy go pokonać.
Ja sam dam radę.
Nie, w dwójkę go musimy pokonać, słuchaj. W sumie kto go pokona, ten dostanie punkt, ale musisz mi pomóc. Ja muszę zadać ostateczny cios.
To ja go pokonam.
Ej, sorry pro, tutaj jednak zmiana planów.
Ja go pokonam, zostaw mi go.
Nie, ja go pokonam, ja go pokonam. Ja go...
Wygram. Ej, pro, słuchaj, wiesz, że ja jestem.
Laki, stój, teraz ja go dobijam. Bumerang w ruch, boom! I bumerangiem normalnie go dziabnę zaraz. I bang! Tak, co, ja go na odległość. Zaraz cię pokona, Laki, uciekaj, bo on jest mocny.
Jest!
Ja!
Udało się!
Ty, ja nie mogę!
Laki pokonał tego pro, a ja pokonałem bumerangiem Lakiego, ale ja, słuchajcie, ale wygląda na to, w sumie, że Laki chyba zadał mu ostateczny cios. W sumie nie wiadomo, widzieliście to, widzowie? Rzuciłem bumerangiem, jakby oboje y, padli, ale nie wiem właśnie, czy Laki, Laki go pokonał, czy ja. Laki, jak to było?
Co ty, masz jeszcze wątpliwości? Przecież to ja go normalnie jest, udało się, wygrałem te zawody, woohoo!
Ej, to nie wygrałeś, przecież jest jeden jeden, Laki, jak wygrałeś?
jeden jeden, ale zaraz będzie dwa jeden dla mnie, gościu, ja wygrywam.
Ty, czekaj, tutaj jest y, teleport powrotny, wracamy do teleportu powrotnego, okej. Laki, ogólnie organi...
Woohoo! Ja wygrałem twoje wejście, ale się cieszę teraz, nie?
Ej, ale organizator jasno powiedział, że jak będzie remis, to mamy z- z- stoczyć pojedynek i ten, kto wygra, wygrywa te zawody. Także przygotuj się, Laki, bo ja mam bedrockową zbrojkę, mam trzy paski życia. Ej.
Ej, ale to jest nie fair, musimy na równo.
No dobra, to możemy atakować się bez zbrojki. Gotowy jesteś? Jesteś przygotowany już?
Bez zbrojki na równe miecze.
Nie, ja mam bumerang, każdy ma swoje mieczyki.
Te.
Nie ma. Każdy jak się przygotował, słuchaj, tak ten, tak ma.
No dobra.
Dobra, żeby było porówno, to mogę wziąć ten mieczyk, ale będę używał też bumerangu, także lepiej y, rób uniki. A jaki to jest? Ty, taki sam w sumie, też mam siedem atak damage'a.
Siedem, siedem, mały, mały.
trzy, dwa, jeden, start! Wow, tutaj nie trafiłem.
<laughs> Zanim ty zbierzesz ten bumerang, to już cię zaatakuje, leszczu.
No to chodź, no to dawaj, zapraszam. Ha, dostałeś. I co, tutaj w sumie ten mieczyk twój nic...
<laughs> Znów dostałem, jak z powrotem wracał.
Ty, podwójny cios! Ha, ja nie mogę, ale szybko to zrobiłem. Słuchajcie, to po prostu było epickie. Widzieliście, rzuciłem bumerangiem, a on po prostu raz uderzył Lakiego i wracając drugi raz go dziabnął. Dlatego go pokonałem, później tylko dwa ciosy i koniec po ptokach. Także wygrałem te zawody, udało mi się, Laki, ciebie pokonać. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie, widzowie, kciuka w górę.
Ale ty fart jest, farciarz jesteś.
To były dwa przejścia moje i Lakiego. My się z wami żegnamy, trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa, woohoo!